Hej moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Tutaj hantaa, to jest kolejny odcinek z Dishonored. Ostatnio skończyliśmy w tej, um, tej rezydencji tego artysty całego. Um, no i mamy problem z tym sejfem, nie wiadomo jak go otworzyć. Ja już niestety poznałem kombinację, bo um, szukałem troszeczkę po necie, gdzie znaleźć y, kombinację, nie wiem, napisaną albo kartkę, albo coś. Czy jak się tam ogólnie dostać. I to niestety y, ciężko z- znaleźć informację, gdzie, gdzie faktycznie tą kombinację powinno się dostać. Łatwiej po prostu znaleźć kod do tego, więc niestety już kod znam, ale nie będę go otwierał w tym momencie, bo tak sobie wymyśliłem i po prostu pójdziemy tam, gdzie pójść powinniśmy. Aczkolwiek muszę wrócić tam i zejść poziom niżej. Właściwie się nazywa Marsztand. A nie wiem. <clears throat> Aha, no to ten cały ten, co malował te obrazy. No, dobra. My sobie wyjdziemy tędy. Mhm. Tak i w którą to stronę się wychodziło? W tą. Pójdziemy najpierw do Slackjawa, tak jak powinniśmy. No, lekko mi dropią klatki w niektórych miejscach, ale... Dobra. Nic, biegniemy do tego całego Slackjawa. Eee, zanieść mu informację o tym, o czym mieliśmy mu tam powiedzieć. Eee, znaczy o tym, o tym zaginionym kolesiu i tam będzie jakaś em, notatka do odczytania.
Hey, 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 wait a bit. What just occurred to me? How come it's always me who pays for whiskeys?
Ty.
Shush up your mouth.
Dobra. Idziemy niestety. Jest on na samym końcu lokacji. Więc troszeczkę to zajmie nam. A nie, już jest tutaj, dobra. Cześć Slackjaw. Oto ostatnie słowa Crowleya. Nic nie rób. <laughs>
What's this? Information for my missing guy.
Tak, dokładnie.
Let's have a listen.
No tak, bo to oni mają takie, takie karty, na których jest za zapisane wiadomość dźwiękowa. To jest śmieszne w sumie. Eee, lul, co to miało być?
Slackjaw, it's me, Crowley. I'm making this in case I don't make it back. You was right. There is someone wants you dead. Wants to take over the distillery and the whole Bottle Street gang. And you'll never believe who it is, neither. At first I didn't. That's why it's taken me so long. I wanted to be sure and... What's that? Ah! No! No! Ah!
So Crowley's dead. Too bad. He was one of my best men. Still, you and me had a deal, and Slackjaw never goes back on a deal.
Mmm, uczciwy.
Take this key. It ain't for the Golden Cat, no. This key's for the captain's chair. A hotel abandoned since the plague gutted this part of town. Take the stairs to the top. You can use the roof to get into the Golden Cat window.
O, super. Czyli nie muszę się wbijać.
See that? Slackjaw keeps a bargain, just as good as the men who run the city.
Maybe a little better. You think about that. Now maybe we can help each other out again. I could get rid of the Pendletons for you, quiet-like and without killing them. But you gotta do something for me in return.
Hmm. A, nie dziękuję, nie przeszkadza mi, że ubrudzę sobie ręce. Interesujące, powiedz, co masz na myśli. W sumie to ja bym ich zabił, ale wiem, że jest możliwość taka.
The Cat's having a big reopening tonight. Lot of money clients, including an arts dealer named of Bunting. He's got particular tastes, or so I've been told by some of the ladies.
Mhm.
Got some pretty fancy stuff locked away at his place. And the only thing preventing me from nabbing all that loot is the combination to his safe. Of course, the Pendletons have been camped out there for months too, not sure why.
Aha.
So that means a lot of the City Watch and other soldier types. Bring me that combination, my masked friend, and then I take care of the Pendleton brothers. Just like that. You ain't never even gonna touch 'em. And I promise, I won't kill 'em and no one will ever see them again. Now if that ain't a deal, Slackjaw don't know what is.
Nie no, oferta fajna, tylko nie wiem, czy, czy akurat w ten sposób chcę zakończyć tą misję, bo szczerze mówiąc chętnie bym ich zabił. Nie chcę przejść tej misji nie robiąc nic właściwie. Znaczy nie chcę przejść tej gry nie, nie, nie zabijając nikogo, bo no nie wiem, nie jest to dla mnie aż tak interesujące i, i wiem, że niektórzy z was mówią, a zrób mroczne zakończenie, a nie rób, większość jest za nie rób mrocznego zakończenia, albo nie wiem, im więcej zabijasz, tym będzie gra trudniejsza. Ja mówię, no to zajebiście, nie? W sumie to, to, to właśnie fajnie, nie? Że w sumie od, od, naszych, od naszego stylu gry zależy, czy gra jest trudniejsza, czy łatwiejsza, tak? Um, i, i czy tam mroczne, niemroczne zakończenie. Um, Szczerze mówiąc, nie wiem, nie znam zakończeń, tak, więc ciężko mi powiedzieć, yy, które, które bym chciał zobaczyć, ale, ale ten, ale um, nie wiem, ja zawsze gram tak, że, że biorę to, co mi dają i szczerze mówiąc fajna oferta, aczkolwiek chętnie sam bym ich e, zabił, tych Pendletonów. Mm, <laughs> się teraz zastanowić. Tu jest Golden Cat i jest to, właśnie, jest ten, ca ten cały Hotel Captain's Chair i to jest bardzo dobra ym, sprawa. Właśnie, i, i tutaj mówię, mówiono o tym bountingu i to jest ten koleś, który, znaczy przynajmniej tak na necie znalazłem, że ten bounting ma jakiś klucz czy, czy kod do tego sejfu w tym domu, ale to nie wiem, czy to jest właśnie, to jest jego dom? Myślałem, że to jest dom, no nie wiem, już, ja już się gubię w tych wszystkich nazwiskach.
Attention, Dunwall citizens. Anyone with information pertaining to the death of High Overseer Thaddeus Campbell is to report to the City Watch for immediate questioning.
Aha, tylko że ja tutaj w sumie zasadniczo nie wiem, czy ja tu przejdę. Tam są strażnicy.
In this time of spiritual crisis, the Overseers have Initiated the Feast of Painted Until a new High Overseer is chosen.
Um, Zastanawiam się. Bo głupio mi strasznie, wiecie, wykorzystywać po prostu, że o, w necie jest napisane, to, to sobie zrobię.
May the High Overseer's spirit save birds of the
Nie lubię takich ułatwień. Pomimo, że znam to, postaram się to zrobić fabularnie. A i tak prawdopodobnie tędy będę wychodził, chociaż w sumie nie wiadomo. Dobra, myślę, że chyba dołem musimy sobie przejść, tak jak poprzednio. Przynajmniej spróbujemy przejść dołem. Tylko nie wiem jeszcze którędy. Spróbujmy tędy. O, właśnie, e, serce musimy wyciągnąć, bo generalnie... Właśnie, mamy te kościelne amulety, ale tam już nic więcej nie ma, dobra. E, a oczywiście w ostateczności, jak nie będę e, wiedział...
Come on. Come to dinner now. That's right, my sweet little bird.
To jest ta babcia Łach.
Come to Granny. Granny won't hurt you.
Cześć, babciu Łach. Masz coś dla mnie do powiedzenia?
My gentlemen callers don't come around like they used to.
Tak.
You took care of it for me, didn't you?
Oczywiście.
That's nice.
Dziękuję. Ta postać jest zajęta. Ona nie będzie z tobą rozmawiała, ona jest zajęta. No dobra. Trudno. Aha, ja tu miałem wejście. A ja postawi- postanowiłem <laughs> wejść, kurwa, oknem, rozwalając jakieś deski.
It's significant. Handsome one with the beautiful.
Ale ze mnie chuj. Dobra, przepraszam. Um, <laughs> Śmietnik.
I just want to tell him I'm doing my part. Yes, Granny Rags is doing her part.
Nic. Dobra.
Tell him, won't you?
Um, gdzieś którędyś tutaj przeszliśmy, tak?
Won't you see?
A, i to są drzwi do Golden Cat, tak od razu. Tak z dupy od razu. O, i tu jest kościelny amulet. Ale on nie może być w Golden Cat. On, albo może jest, no nie wiem. A możemy spróbować. Tu jest hotel. Tam jest ten hotel.
Stop fussing with my collar, Mama. The dance is starting soon. Is my hair smooth enough?
Hmm, czyli właściwie wychodzi na to, że żeby się dostać do tego, tego hotelu e, opuszczonego, to trzeba by pójść tamtą stroną po prostu, więc spróbujemy w ten, w ten sposób też zrobić, żeby przejść tą stroną.
Be sure to be there.
Aczkolwiek zacznie mi się mapa coś nie zgadzać pomału. No już tu byłem.
Filthy mudlark. Let a tramp like you get a lick.
Hmm. Zobaczmy, co byśmy mogli im zrobić.
We've been on half rations for a week. I ain't catching the plague. Hand it over.
No, please, it's for my baby. He needs it.
It's us that needs it. If the City Watch gets sick, how are we gonna protect you?
Protect me?
Hey, you. Get lost. This here's a private...
Someone help me out!
O nie, nie chciałem, żebyś jej zabijał! Ty debilu! O, shit. Zabili jakąś laskę. Klucz do apartamentu Marsztanda. No to ciekawe. Ja nie chciałem, żebyś ją zabijał, ty tępy chuju. To zniknąłeś, kurwa. Teraz cię nikt nie znajdzie twojego ciała. Twoja rodzina będzie się, kurwa, zastanawiała, gdzie zniknąłeś do końca ich pierdolonego życia. Kutasie, którego już nie ma. Ja pierdzielę. O, patrzcie, skreślili to i tutaj... A nie, dobra, to już było. Właśnie ktoś mi powiedział, że łęcz to jest też dziwka, czy bardziej chyba kurtyzana, tak? Znaczy, kminie, że to chyba byłby y, naj, naj, najbliższy polski odpowiednik. Czy mam klucz do apartamentu Marsztanda? Może to jest klucz do tego sejfu? Czy mi się tylko wydaje? A nie, dobra, nie, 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 dobra, wiem. E, tam są jeszcze takie drzwi od tyłu, których się nie dało otworzyć i to jest klucz do nich. To nie. Ja pierdzielę, no. Myślałem, że się mną zajmie, a gość po prostu tak ten podbiegł do mnie i stwierdził, nope, zabiję tamtą. Kurde, co za kutas. No to nie udało mi się jej ocalić. Kościelny amulet. A, i tu jest...
To criminal activity near Holger Square. The area is now under lockdown. Watchtowers and support patrols have been
O, mamy miksturki. Oficjalny raport straży. Um, Klawik Boulevard prowadzący na plac Holgera został zamknięty do odwołania po zamordowaniu Campbella, um, najwyższej figury religijnej kraju, tak? On był kurwa figurą religijną?
Any suspicious person should be assumed hostile with malicious intent.
Serio, kurwa fucking... O, shit. Um, dobra, w takim razie weźmiemy sobie mroczny wzrok. Zobaczymy, jak oni tu chodzą. Tam nikogo nie ma, bo jest zamknięte, no tak. Więc de facto tędy można się próbować jakoś snikować. Właściwie mnie stąd nie widzą. Tutaj coś leży w ogóle. Klucz elektryczny, zajebiście. I jeszcze jakaś hajs będzie. Ups. A ja sobie delikatnie przejdę tutaj. Otwórz zamek. Dziękuję. Do widzenia. Lulz. To było banalne. Um, hmm, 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 szklaneczki to nie. O właśnie, kościelny amulet właśnie jest chyba już w tym hotelu, tak mi się właśnie wydawało. Aczkolwiek jeżeli dobrze... O, jest przede mną. A jeżeli dobrze pamiętam, to miałem jeszcze... O, mam więcej tych. Więcej możliwości. Aktywuj. A nie mam kościanych amuletów? Przecież ostatnio coś tam ten teges. Dobra, nieważne. Weźmiemy ten. Młynek dwa. Aha, bo jakby tutaj...
Mhm. A to ciekawe, zamiast dostać kościany amulet, który mogę w coś włożyć, to ja po prostu odblokowałem drugi poziom tego. To ciekawe. Drugie granaty wybuchają nieco później, wyciągnięta broń nie spowalnia cię, picie z kranów odnawia niewielką ilość many. Dobra. Może być tak, pociski, dobrze. Pistolecik to też są pociski. A serca już nie... Holy shit, holy shit. Na krzesło! Pierdolony szczury. Chodź tu, gnoju. Zjeść mnie chciałeś, tak? A masz. To jest głupie właśnie, że szczury de facto zjadają tylko i wyłącznie... Gdzie ty, kuta, się poszedłeś, mały? Szczury zjadają tylko i wyłącznie trupy oraz mnie. A, a innych żywych ludzi ponoć nie. I to jest głupie. Dobra, tu jest zamknięte. Tak, przejść do Golden Cat. Uuu, yeah. No ale jak to tak z jedną laską w dwóch? Jakoś tak dziwnie. O, shit. Graj na swój sposób. Opcje. Następne obszary wypełniają ścieżki, które dają wiele różnych możliwości ukończenia twojej misji. Szukaj umiejscowionych wysoko krawędzi, szczurzych tuneli, dróg wodnych i kryjówek. Super. Patrzcie, ile tu jest, kurwa, są trzy runy i kościany amulet. A tam jest marsztand. No to ciekawe. O, ale to jest taki fajny kompleks, kurde, widzę.
They ship them in from farming villages, bastard daughters, and extra mouths that can't be fed.
Mhm. Tam jest jedna runa, tam jest jedna runa, tu jest amulet. Tu w tym budynku już jest runa, więc tam będzie dosyć łatwo przejść. Aczkolwiek tutaj nie ma przejścia. O, i szczury biegną. No jest balkonik, ale...
Sorry, lady. I'm on duty.
I'm on duty too. Want me to show you?
Hehe. Co prawda, to prawda. Tam jest marsztand. Ten, który... No ten, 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 ten... Nie lakiernik, tylko malarz. <laughs> Ehm, nie wiem dlaczego pierwsze, co mi przyszło do głowy, to lakiernik. Ktoś tu sika. Ta se tu chodzi. Um, <laughs> tam trzeba się przedostać. I... Myślę, że jakoś tędy. Aczkolwiek kuszące jest, żeby spróbować od razu do tego marsztanda pójść. A, tu jest jakiś kolo. O, a spróbujmy tu. Nope, tutaj... A, shit. To bym się władował na dół. To jest tylko szczur. Tu jakiś trup w ogóle leży. Dobra, nic. Weźmiemy sobie miganie w takim razie. O, dobra. Tak może być.
Kurde, nie, nie sięgnę. Tym nie sięgnę. Ten tu leje. Chyba nie sięgam tam. Ale chujnia. Ty naprawdę mnie, kolo, nie widzisz? Nie wiem, kurwa, retarded czy co? Lul, oni mnie nie widzą. Pojebane. Jest nade mną tutaj. Ale chyba tam nie wskoczę, więc też sobie użyjemy mignięcia. I dzień dobry. Dwie z pięciu run znalezione. Świetnie. Uh, send us food, not bullets. Czyli wyślijcie nam jedzenie, a nie, a nie naboje. Hmm, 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 hmm. Możemy sobie wyjść tędy. I sobie tędy. Aczkolwiek nie wiem właśnie, czy, czy najpierw nie poszedłbym raczej do tego marsztanda i zobaczył, co tam się dzieje. Widzę, że z tego dachu chyba będę mógł w sumie z tego dachu będę mógł na to coś skoczyć.
I say we take the fight to them.
There's no proof.
The rats are the proof.
They're still just rats.
Just rats. Rats are
Czy da się tędy? Nie da się tędy wyjść, szkoda.
That's on the continent. I got a cousin, a trader. Said he saw shit like that.
Huh?
Ciekawe, czy mnie widzieli?
You said right.
Chyba nie.
What do we do?
Dobra, pięknie. Tutaj raczej nie wskoczę, więc też muszę mignąć.
Got a choice.
Zapomniałem, żeby zaczekać, aż mi się odładuje mana. Ale już trudno. Dużo jej też nie, nie zebrało, nie zabrało mi. Ups, kurde, jak w tym, jak w, normalnie w Uncharted. A, what the fuck? No seriously, dlaczego nie skoczyłem? A, co za głupia gra. <laughs> Nie, po prostu nie skoczył. Po prostu ja, ja idę, no to wiadomo, trzeba iść i skoczyć, nie? Bo nie mogę skoczyć w miejscu. I po prostu nie skoczył, tylko spadł. Okej, aha, tutaj idzie runa, no to nie jest tak źle. Przejdziemy sobie tam. Zaczekam, o właśnie, aż mi się odładuje. Dawaj na górę. Jeszcze raz. I pięknie. Nie, no nie wierzę, kurwa. Jak on może nie doskoczyć do tego gówna? What the fuck? No przecież nie chcę, kurwa, mignięcia znowu używać. Przecież to jest, kurwa, nie wiem, dwa metry, to da się przeskoczyć do cholery jasnej. Czytaj to. Eee, fucking hell, o co chodzi w tej grze? Dobra, nieważne. Idziemy. Aczkolwiek tutaj... Czekaj, czy na przykład coś tam się znajduje na dole.
Ogląda się.
I need more men.
Jednak nie zauważył. Jak to kurwa nie mogę tam wejść? Hmm, fajnie. Fajnie, że w tym momencie nie mogę... Nie mogę tam wejść, a wcześniej mogłem.
Take it.
O, jak miło.
To me.
Właściwie to chciałem...
Take this.
Jest tu jakiś właśnie wczytaj... Nie, wczytać... E... Nie, jest tu jakiś autozapis. Chyba będzie ten przy runie, tak? Tak mi się wydaje. Bo... Bo właściwie chcę tutaj... Na razie chcę przejść cichcem e, między nimi. Dokładnie to jest ten zapis. Na, na razie chcę przejść cichcem. A później będziemy dopiero się bawić w zabijanie wszystkich. O, patrzcie, tam faktycznie jest złoty kotu, kocur. Czemu nie mogłem wcześniej mignąć na górę, tylko po prostu obok? Tego nikt mi nie. Stałem bliżej nawet, a, a nie mogłem się wyspindrać, tylko tak... No nie wiem, nie rozumiem tego. Dobra, weźmiemy, migniemy tutaj. Skoro mój bohater jest retarded, niestety, to, to migniemy. To sobie przejdziemy. Tam jest marsztand. Weźmy serce. Tu jest jedna runa. Kościelny amulet, druga runa. Właściwie tędy można by łatwo przejść było. No ale ten marsztand mnie interesi. Więc właściwie... Kurde. Nie udało się jakim sposobem? Przecież pokazało mi nagle wciśnij prawy trigger. Wcisnąłem prawy trigger. Lul znowu. Au, what the fuck. Już do mnie.
Someone get over here.
Fuck.
Just die.
Zobaczymy teraz jak, jak działa to, to zakrzywienie czasu. Myślałem, że... Miałem nadzieję, że będzie strzelał. Wiecie, to miało być tak ładnie to być pokazane, że wiesz, gość, go, gość do was... Jezu, wszyscy, wszyscy zostali bez głów. Że gość do nas strzela, my zatrzymujemy czas i obchodzimy kulę, nie? To, to było fajne, ale... Ale to było tylko w, kurwa w tych filmikach. Gdzie jest ten kurwa ma marsztand cały? Tam gdzieś. Myślałem, że tędy przejdę do niego. A tu, a, <laughs> Lulz. No tak, żaden alarm nie został podniesiony właściwie. Właściwie myślałem, że tam właśnie przejdę do niego, a tu kutas. Myślałem, że tu są drzwi jakieś. Ale nic takiego tutaj nie ma.
Więc nie bardzo rozumiem. Nie bardzo rozumiem, nie bardzo rozumiem. Nic, weźmiemy sobie, migniemy na górę i się rozejrzymy. Hm. Generalnie gówno widać stąd. Czyli on jest właściwie w jakimś pokoju w środku. Myślałem, że się po prostu tędy dostanę. Ale czekajcie, tu jest okno. Jak to nie, nie doskoczę tam, to bohater jest idiotą. No, doskoczył. Nic nie widzę, aczkolwiek zaciągnięta jest tu krata w oknie, więc nie wejdę. Tam jest tylko otwarta. No to idziemy. Na jedno wyszło, tak jak mówię. Nad nami się znajduje bezpośrednio runa, a tam kościany amulet. Więc chyba do tego kościanego amuletu szybciej dojdziemy. O, tam jest. Jest jeszcze jakiś obraz, może dałoby się go, ale potrzebny mi jest klucz główny do Golden Cat, kurde. Ja za cel sobie wziąłem właściwie to, żeby znaleźć wszystkie runy i kościane amulety, bo lubię takie znajdźkowanie. Strasznie mi to, strasznie mi to zawsze bawi w grach. Kurde, laska tam jest jakaś. Tam są czyjeś nogi. Zapiszmy sobie tu grę. Tak. Miałem stworzyło? Stworzyło? To jest, która jest godzina? Tak, stworzyło, dobra. Tam są czyjeś no... O, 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 o. Emily!
Who are you? Why are you wearing that mask?
Emily! O kurwa, jestem geniuszem!
Corvo?
Jestem pierdolonym geniuszem, po prostu znalazłem go, znalazłem ją za pierwszym strzałem.
You're wearing a mask to sneak around, aren't you?
Tak, dokładnie.
They, they, they told me you were head chopped off and in the prison, dead, like, like Mother. That seems like a long time ago. But you're not dead. Now we can leave. I have a plan. I almost got away twice. There's a special door to come and go for special people, and I'll show you. And if anyone tries to stop us, you can fight them.
Ale yy, słońce moje, ty... Yy, a nie, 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 nie.
It's this way.
Fucking hell. Nie, nie, mm, nie. <laughs> Nie, nie, nie mogę. Nie mogę w ten sposób. Nie mogę jej teraz uwolnić. To jest za wcześnie. Nie mogę jej kazać zostać tutaj. Ona od razu wychodzi. Więc no nie mogę na razie wchodzić do tego pokoju, aczkolwiek... O. Aczkolwiek warto wiedzieć, że ona już tam jest. Ale mówię, zobaczyłem nogi czyjeś i myślę, kurde, zobaczę, kto tam siedzi. Ale też ją, kurwa, w burdelu ukryli. Tępe chuje. Dawaj ten hajs. Dawaj mi wszystko. Mhm. Tylko kurczę, jest tam ta... Um, w tym pierwszym pokoju jest laska i nie wiem, co z nią zrobić teraz. Cii. Nie skapnęła się. Dobrze, idealnie. O właśnie, możemy coś, jakieś nowe moce już. No tak, bo kurczę, tutaj trzeba też decydować, czy chcemy kolejne mieć ten żaroczne stado. O właśnie. Przywołuje stado szczurów, a podmuch silny powiew wiatru, który może odpowiadać i przewracać wrogów oraz roztrzaskiwać drzwi. Mm. Podmuch to jest taka moc, którą często możemy w grach spotkać. Znaczy te, tego, tego typu. Właśnie, że tutaj na zasadzie ja się odpych, odepchnięcia wroga. Natomiast bardziej zabawne mi się wydaje żaroczne stado, ponieważ w grach niezbyt często występuje coś takiego. Przyzwanie jakichś minionów, kurwa, żeby się zajęły wrogiem. Więc jest okej. A, a kościany jest, kurwa, tam. Rozumiem, że muszę mieć drzwi, a czy muszę mieć klucz do tych drzwi, do tych konkretnych. A tam mamy kolejną runę. Tu miamy biuro Madame, nie wiem, tam mamy iść normalnie, a opcjonalnie mamy marsztanda. A, a Bounting to jest ten marsztand, tak? Znaczy on tak się nazywa. Dobra, ja sobie w tym miejscu zapiszę grę. A, i chyba skończę odcinek, bo tak widzę, że czas raczej najwyższy, no dokładnie, a, a ja też jakoś tak muszę pilnować tego czasu. Bo żebym się potrafił zebrać jakoś wcześniej do nagrywania, a nie na sam koniec dnia, to by było dobrze, bo widzicie, że jest godzina czternasta po moich zapisach. A jakbym sobie tak, nie wiem, od tej, nie wiem, dziesiątej nagrywał, ja pierdzielę, ile bym nagrał, ale oczywiście nie, bo musiałem się wyspać, bo wieczorem nagrywałem z Seto i Steve Voltem. Mm. Nie, nie wieczorem właściwie, a, a w nocy, poprze- poprzedniej nocy, no i tak to właśnie wygląda. Dobra, nic, ja wam dziękuję serdecznie za oglądanie. W opisie znajdują się linki do mojego Facebooka i do mojego sklepu z koszulkami na kapsel kropka p l, także zapraszam do obczajenia. No i co, trzymajcie się, do usłyszenia i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć.